Hej, w dzisiejszym filmiku chciałbym porozmawiać z Wami na temat ładowania równoległego. W poprzednich filmikach opisałem, jakie parametry mają baterie LiPo. W tym przypadku chciałbym powtórzyć tylko, że te baterie lubią być ładowane z prądem jeden C, czyli krótko mówiąc, jak mamy tutaj oznaczenie tysiąc trzysta miliamperogodzin, na każdej baterii będzie troszkę inne, to ta bateria będzie chciała być ładowana z takim natężeniem, które odpowiada rozładowaniu tej baterii całkowicie w czasie jednej godziny. Czyli w tym momencie, kiedy mamy tysiąc trzysta miliamperogodzin, czyli krótko mówiąc jeden przecinek trzy amperogodzin, to prąd czy natężenie prądu, jakim powinniśmy ładować tą baterię w bezpieczny sposób, to jest jeden przecinek trzy ampera. Każde ładowanie tej baterii wyższym amperażem spowoduje, że po prostu ją w jakiś sposób uszkodzimy. Jednak jest problem, ponieważ w rzeczywistości nie ładuje się tej baterii przez jedną godzinę, mniej więcej czterdzieści minut, ale jeżeli tak jedną baterię naładujemy, potem naładujemy drugą baterię, trzecią, czwartą i tak dalej, żeby po prostu mieć wystarczającą ilość pakietów, żeby sobie polatać, to okazuje się bardzo szybko, że cały dzień musielibyśmy po prostu ładować te baterie. Moglibyśmy teoretycznie skrócić to ładowanie poprzez właśnie zwiększenie tego natężenia prądu i ładowaniu tej baterii na poziomie na przykład dwa czy trzy C, ale to po prostu zniszczy tą baterię i w najlepszym wypadku właśnie ją zniszczymy, a w najgorszym spalimy sobie mieszkanie. Z tego powodu bardzo wiele osób używa tego oto urządzenia, które nazywamy płytką do równoległego ładowania. Tak się to nazywa, ponieważ po prostu wszystkie te baterie podłączamy równolegle. I wtedy, jak weźmiemy na przykład trzy baterie LiPo, to możemy wszystkie te trzy baterie LiPo ładować natężeniem odpowiadającym jeden C wszystkim tym pakietom jednocześnie. Jak połączymy pakiety LiPo równolegle, to nie zmieniamy tego wspólnego napięcia prądu, czyli one dalej będą miały to samo napięcie co jeden pakiet, ale sumujemy ich jakby pojemność. A co za tym idzie, jeżeli te baterie razem mają większą pojemność, to możemy je bezpiecznie ładować większym natężeniem prądu. No i w tym przypadku, kiedy, tak jak mówiłem, te baterie mają pojemność tysiąc trzysta miliamperogodzin i mo- może być każda pojedyncza ładowana bezpiecznie natężeniem jeden przecinek trzy ampera, to wszystkie te trzy baterie łącznie możemy ładować natężeniem trzy przecinek dziewięć ampera przy użyciu właśnie takiej płytki. W tym momencie oszukujemy troszkę nasz, naszą ładowarkę inteligentną, wmawiając jej, że po prostu ładujemy jedną dużą baterię, a nie trzy oddzielne, czy raczej jedną mniejszą. Żeby wykonać tą procedurę ładowania w bezpieczny sposób, musimy jednak pamiętać o paru rzeczach. Pierwsza rzecz, która jest teoretycznie najbardziej oczywista, nigdy nie możemy ładować dwóch pakietów, które mają różną ilość celi. Z tego powodu, że jedna cela nominalnie, żeby nie utrudniać, ma napięcie trzy przecinek osiem wolta, więc w przypadku połączenia sześć S, czyli sześć szeregowo, łączymy po prostu to napięcie, co powoduje, że mamy trzy przecinek osiem razy sześć voltów w tej baterii versus cztery razy trzy przecinek osiem voltów w tej baterii. I jeżeli te dwie baterie połączymy równolegle na tej płytce, to te napięcia będą chciały się jak najszybciej wyrównać, żeby osiągnąć takie equilibrium. I w tym momencie ta bateria będzie bardzo szybko ładowana do napięcia, które tej od baterii nie będzie odpowiadać, a ta będzie szybko rozładowywana. Tej prawdopodobnie się nic za bardzo nie stanie, ale ta po prostu zostanie bardzo szybko przeciążona, no i może nam po prostu eksplodować. Z drugiej strony nie chcemy ładować dwóch pakietów, które są po prostu z, nazwijmy to, różnych partii, czy właściwie bardziej pakietu, który jest na przykład nowiutki z pakietem, który już troszkę swoje przeżył. Z tego powodu, ponieważ ładowarka nie będzie w stanie nam stwierdzić, że ten wirtualny jeden pakiet, który ładuje, tak naprawdę jest paroma pakietami, więc te pakiety powinny być jak najbardziej zbliżone pod względem nowości, żeby ich wewnętrzna rezystancja była jak najbardziej zbliżona. Więc ten pakiet o wyższej rezystancji, z tego powodu, że już jest stary i troszkę pobijany i zużyty, z tym pakietem będzie powodować taką sytuację, że ten nowy pakiet będzie o wiele szybciej zajeżdżany przez naszą ładowarkę. Trzecia sytuacja, której bym odradzał, to łączenie dwóch pakietów, nawet tego sam, tej samej pojemności i z tej samej wersji, w sensie sześć S na przykład, czy cztery S, z tego powodu, że no, różni producenci troszkę inaczej produkują baterie, mają troszkę inne po prostu procedury jakości, więc one mogą się na tyle różnić, że, że może być jakiś potem kwas. Więc reasumując, no oczywiście jeszcze jedna rzecz. Jeżeli bateria jest uszkodzona, to uszkodzona cela w jednej baterii po prostu zajedzie nam wszystkie pakiety, które podłączyliśmy równolegle, więc to już wiadomo, nie ładujemy uszkodzonych baterii, nawet pojedynczo, bo po prostu może to się zakończyć pożarem. Więc Wracając do naszego przykładu, mam tutaj trzy baterie, które były praktycznie kupione tego samego dnia. Też zachęcam do tego, żeby oznaczać baterie, kiedy zostały kupione, żeby wiedzieć po prostu, z którą baterią mamy do czynienia. Te baterie z tego samego dnia kupna, prawdopodobnie nawet z tej samej partii, bym się nie zdziwił. Tak samo używane, czyli prawdopodobnie ta rezystencja wewnętrzna jest bardzo do siebie zbliżona. One będą ok, żeby ze sobą je połączyć. Ale zanim to zrobimy, też trzeba pamiętać jeszcze o jednej rzeczy. Każda bateria może być naładowana czy rozładowana do innego poziomu, więc przydałoby się zawsze sprawdzić, jakie napięcie ma każda ta bateria. Tutaj każda cela ma trzy przecinek siedem osiem, tutaj podobnie, tutaj też trzy przecinek siedem dziewięć. I teraz kwestia jest taka. Te wszystkie baterie siedziały u mnie i miały, były przechowywane w tym tak zwanym storage voltage, czyli na napięciu nominalnym do przechowywania, żeby po prostu się nam nie starzały. Z tego powodu właśnie są bardzo zbliżone pod kątem napięcia i te baterie można bez problemu w tym momencie wrzucić na, na tą płytkę i praktycznie zacząć ładować natychmiast. W przypadku, kiedy mamy drobne wahania pomiędzy tymi bateriami, jeżeli chodzi o poziom naładowania pakietów, to zaleca się i powinno się to rzeczywiście robić, żeby te pakiety nie miały różnicy napięcia większego niż zero przecinek jeden woltów na celę. Czyli w przypadku baterii sześć S to różnica zero przecinek sześć wolta jest dopuszczalna. W przypadku baterii na przykład cztery S, tak jak tutaj, różnica zero przecinek cztery wolta jest dopuszczalna. Z tego powodu, że po prostu te baterie nie będą wtedy aż tak szybko wymieniać prądu między sobą, żeby uszkodzić którąkolwiek z nich. Tak czy inaczej, zaczynamy podłączać tak już przygotowane i wyselekcjonowane baterie w sposób następujący, że najpierw podłączamy pierwszą baterię do głównego portu zasilania, czyli X T sześćdziesiąt. I jak się te dwie baterie podłączy, to tak jak teraz wszystkie te baterie w moim przypadku miały dokładnie ten, to samo napięcie, więc nie ma różnicy, którą od której zacznę. Jeżeli macie jednak baterie, które mają tą jakąś różnicę pomiędzy sobą, zacząłbym od wpinania najpierw tej baterii, która ma najmniej voltów, najmniej napięcia.
Z tego powodu, że jak będziemy podłączać kolejne, no to powiedzmy te, ta bateria miała mało voltów, ta miała podobnie i teraz jak podpinam tą, która miała troszeczkę więcej, ale dalej w tym zakresie, prawda, zero przecinek jeden volta na, na celę, czyli w przypadku sześć S zero przecinek sześć, to nawet jeżeli ona miała powiedzmy zero przecinek pięć volta więcej niż te dwie, to podpinając tą baterię teraz, ja po prostu rozładowuję tą jedną baterię, gdzie pamiętajcie, baterie LiPo nie mają żadnego problemu, żeby dawać jak najdużo, najwięcej prądu z siebie, ale nie lubią być szybko ładowane, to ten prąd się rozkłada na dwie baterie, które razem mają większą pojemność, więc to, co rozładujemy tutaj, ładujemy tutaj podzielone przez dwa. A jakbyśmy mieli trzy pakiety, to podzielone przez trzy. Więc jest to o wiele bardziej bezpieczne, żeby zaczynać podpinać te baterie od tej z najmniejszym napięciem do tej największej. Jak one nam się zbilansowały teraz, bo to trwa dosłownie parę naście sekund, żeby one się powiedzmy już tak uregulowały, możemy podpinać balancery do odpowiednich portów. Tutaj na tej płytce mamy oczywiście oddzielne inne plugi na, na balancery od, widzę tutaj dwa, trzy, cztery, pięć, sześć S. To jest bateria sześć S, więc podpinamy to odpowiednio do właściwego portu. Tutaj mamy nawet takie powiedzmy groove'y, czy nie wiem jak to nazwać, takie wypustki, które odpowiadają tutaj, że wiadomo gdzie tą baterię podpiąć. No i podpinam pierwszą. Tu mi się nawet dioda zapaliła. Tu podpinam drugą. Dobrze się upewnić, że, że na pewno to weszło całkowicie. I tutaj podpinamy trzecią. No i w tym momencie mamy trzy baterie LiPo podpięte do płytki równoległej i tutaj mamy dwa kabelki, kabelek balansera i kabelek zasilania, który podpinamy z kolei, jak to normalnie bywa, do ładowarki. Teraz jedyne, co nam zostało, to ustawić naszą ładowarkę. Jak ładuję jeden pakiet, to wtedy ładuję go na poziomie jeden przecinek trzy ampera, z tego powodu, że moje pakiety mają tysiąc trzysta miliamperogodzin, ale jak ładuję trzy, no to trzeba tą wartość zwiększyć do równowartości tych trzech pakietów, czyli jeden przecinek trzy razy trzy, trzy przecinek dziewięć ampera i możemy zacząć ładowanie.
Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to dajcie lajka. Jeżeli podobają Wam się te treści, które tutaj na tym kanale są, to dajcie suba. I podzielcie się w komentarzu, jakich baterii LiPo Wy używacie w swoich dronach. Pozdrawiam Was wszystkich. Cześć.